Saga Egmont przedstawia Mikkel Katz Krefeld. Wykolejony. Przełożyła Elżbieta Frontczak-Nowotny. Czyta Mariusz Bonaszewski. I ciągle ten sam motyw. Widzisz, wszystko nadal trwa. Za każdym razem, gdy odchodzisz, zabierasz cząstkę mnie ze sobą. Daryl Hall. Dla Liz, mojej żony, która jest światłem mojego życia. Sztokholm, 2013. Prolog. W promieniach wschodzącego słońca nad piętrzącymi się górami śmieci w Julście latały krzyczące mewy. Na skraju złomowiska pracował stary buldożer. Buchał kłębami tłustego dymu odcinającego się wyraźnie od przejrzystego zimowego nieba. W kabinie operatora siedział Anton. Miał na sobie grubą kurtkę puchową z zielonym logo wysypiska na piersi. Brudną, skórzaną czapkę z nausznikami naciągnął mocno na głowę. W ręku trzymał termokubek z dzióbkiem, z którego od czasu do czasu popijał kawę. Zmęczony wyglądał przez szybę, słuchając muzyki z radia tranzystorowego. Nagle na stercie wysłużonych silników i złomowanych części samochodowych coś przykuło jego uwagę. Zwolnił, postawił kubek z kawą na desce rozdzielczej, wyszedł z kabiny i ruszył w stronę góry śmieci. Kiedy podniósł wzrok, zobaczył nagą, szczupłą kobietę, która stała odwrócona do niego plecami i patrzyła na złomowisko. Zdjął rękawice i z kieszeni na piersi wyciągnął komórkę. Szybko wybrał numer. Anorektyczna kobieta stała po kolana w złomie, jakby to miało zabezpieczyć ją przed upadkiem. Patrzył na obciągnięte skórą kości, na białe, pokryte wapnem ciało z daleka do złudzenia przypominające marmur. Nawet gałki oczne były pociągnięte wapnem. Rzymski posąg patrzący pustym wzrokiem na piętrzące się sterty złomu. Cześć, mówi Anton. Znalazłem kolejną... Co takiego? Usłyszał niezadowolony głos szefa. Kolejnego białego anioła. Jesteś pewien? Mam ją przed sobą. Wygląda tak samo jak cztery poprzednie. Co mam zrobić? Po drugiej stronie rozległo się głębokie westchnienie. Musimy zadzwonić na policję. Jak zawsze.
Kopenhaga, 16 października 2010. Rozdział pierwszy. Zniszczony warsztat pogrążony był w mroku. Dojmującą ciszę zakłócał jedynie szum prądnicy w rogu hali. Nad biegnącym przez środek warsztatu wąskim kanałem samochodowym unosiła się słaba niebieska poświata. Na dnie świeciła latarka i wydawała lekko syczący dźwięk. Rzucała światło na skuloną, nagą kobietę leżącą na brudnej, betonowej posadzce. Jej nogi i ręce były pokryte krwiakami. Długie, jasne włosy, pobrudzone zastygłą krwią, na skroniach miała otwarte rany. Wzdłuż kręgosłupa i na pośladkach, niczym węże, wiły się czerwone pręgi. Jakby ktoś niedawno ją pobił. Masza otworzyła oczy i spojrzała w jasne, fluorescencyjne światło latarki. Zaczerpnęła powietrza. Poczuła strach i przypływ adrenaliny. Wszystkie mięśnie miała napięte, czuła suchość w gardle. Próbowała wstać, ale ból w podbrzuszu okazał się zbyt silny. Nie miała pojęcia, jak trafiła do tej cuchnącej dziury. Była obolała i otumaniona. Znów spróbowała się podnieść. Tym razem poszło jej nieco lepiej. Oparła się o zimną, wilgotną, betonową ścianę. Temperatura w hali była bliska zera. Dziewczyna drżała z zimna. Obok niej w kanale leżał węzełek z ubraniem. Czerwona jedwabna sukienka, stringi i wysokie zamszowe botki w kolorze czekolady. To były jej rzeczy, rozpoznała je. Ktoś musiał je z niej zdjąć. Nie potrafiła sobie przypomnieć, jak do tego doszło. Nagle usłyszała hałas otwieranych drzwi gdzieś po drugiej stronie hali. Zaczęła się powoli podnosić. Do pomieszczenia wpadło nocne powietrze i na chwilę złagodziło mdlący odór smarów. Wspięła się na palce, sięgnęła do krawędzi kanału. Zobaczyła zbliżające się postacie. Trzy niskie sylwetki w środku, dwie potężniejsze po bokach. Tym trzem niższym kazano najwyraźniej zejść do kanałów. Ruszyły w dół wąskimi schodkami. Masza schyliła się po ubranie, próbowała osłonić się sukienką. Patrzyła na idące w jej stronę młode dziewczyny. Były w jej wieku. Miały nie więcej niż 18, może 20 lat. Szczupłe, o słowiańskiej urodzie. Ostatnia chwiała się na nogach, najwyraźniej była pijana albo naćpana. Dwie pozostałe obejmowały się, jęczały cicho i się modliły. Masza rozpoznała słowa prawosławnej modlitwy, którą pamiętała z dzieciństwa. Kiedy dziewczyny zaczęły rozmawiać, zorientowała się, że mówią po rosyjsku.
Nigdy stąd nie uciekniemy, szlochała najdrobniejsza z nich. Masza chciała coś powiedzieć, ale nie mogła wydobyć z siebie żadnego dźwięku. Mimo bólu spróbowała ponownie. Kim jesteście? Udało jej się w końcu wydukać. Co to za miejsce? Nie zwracały na nią uwagi, stały obejmując się. Powiodła wzrokiem po hali. Mężczyźni, którzy przyprowadzili dziewczyny, zniknęli. Szybko włożyła sukienkę pobrudzoną smarem i krwią. Wyminęła przytulone postacie i zaczęła iść w stronę prowadzących w górę schodków. Musiała się stąd wydostać. Natychmiast. Nagle drzwi się otworzyły i do hali weszło 5 mężczyzn. Zainstalowane wzdłuż kanału świetlówki rozbłysły. Masza zastygła w bezruchu, jak uciekająca zwierzyna złapana nagle w krąg światła. Podniosła dłoń, chcąc zasłonić oczy, ale światło było wszędzie. Instynktownie pochyliła się i zaczęła pełznąć z powrotem w stronę dziewczyn. Mężczyźni stanęli nad kanałem. W lodowatym powietrzu ich oddechy zamieniły się w parę, wyglądali jak smoki. Usłyszała, jak jeden z nich mówi coś po rosyjsku. Pozostałych głosów nie zdołała rozróżnić. Wydawało jej się, że słyszy albański, może serbski, ale nie była pewna. Te! Zagrzmiał nagle czyjś głos w ciemności. Tamtą już załatwiliśmy. Masza rozpoznała głos. Rozpoznała charakterystyczną chrypkę obecną w głosie mężczyzny, zarówno wtedy, gdy mówił, jak i kiedy jęczał z rozkoszy. To on tu rządził. On kierował gwałtem. On zamachnął się na nią pejczem. Poczuła, jak trzęsą jej się nogi. Nie mogła zaczerpnąć powietrza. Pomóż mi, wymamrotała. Pomóż mi, Igor. Przewróciła się, upadła na betonową posadzkę w głębokim, ciemnym kanale. 2 dni wcześniej. Rozdział 2. Ragnar Bertelsen siedział na hotelowym łóżku, wpatrując się w ekran niewielkiego telewizora wiszącego na przeciwległej ścianie. Był to mężczyzna mniej więcej 50-letni. Miał rzadkie włosy, natomiast klatkę piersiową i plecy silnie owłosione. Wokół bioder owinął sobie ręcznik z logo hotelu Radisson. Zawiązał go mocno, próbując ukryć potężny brzuch. Sięgnął po kieliszek prosecco.
No proszę, niewiarygodna historia, odezwał się śpiewnym norweskim, patrząc nadal w telewizor, w którym właśnie nadawano wiadomości. Niewiarygodna historia. Drzwi łazienki się otworzyły i do pokoju weszła Masza. Jej nagie ciało o wąskich biodrach i małych piersiach błyszczało od balsamu, którym się nasmarowała po wzięciu prysznica. Ragnar oderwał na chwilę wzrok od ekranu telewizora i zerknął na jej pośladki. Przyglądał się, jak sięga po leżące na podłodze czarne stringi. Niesamowita historia! Masza się odwróciła, Ragnar spuścił wzrok. Co się stało? Spytała, wkładając majtki. Pokazują tych górników w Chile. 2 miesiące byli uwięzieni w kopalni. Właśnie ich wyciągnęli. Niewiarygodna historia. Mężczyzna wskazał kieliszkiem na ekran telewizora. CNN nadawało relacje z miejsca zdarzenia. Na nieco zamazanym nagraniu widać było uwolnionych górników pozujących do zdjęcia razem z ratownikami i prezydentem kraju. Wszyscy byli uwięzieni? Ragnar zmarszczył brwi. Tylko ci, którzy mają okulary przeciwsłoneczne. Nie słyszałaś o tym? Całą jesień pokazywano ich w wiadomościach. Nie oglądam telewizji. Wolę czytać książki. Naprawdę? Ragnar posłał jej sceptyczne spojrzenie. Nie zgadłbym. Masza wzruszyła ramionami i zaczęła wciskać się w ciemnoczerwoną sukienkę. Dlaczego mają okulary przeciwsłoneczne? Pod ziemią ich oczy odwykły od światła. Teraz jest dla nich za ostre. Bez okularów mogliby uszkodzić sobie wzrok. Mój chłopak ma dokładnie takie same. Oszalał na ich punkcie. Oakley's Radar, tak nazywa się ten model. Wcześniej był fanem M-Frame i Jawbone. Wszystkie kosztują jakąś straszną kasę, ale podobno są tego warte, tak twierdzi. Widać było, że Ragnar nie do końca rozumie, o czym dziewczyna mówi. Pokiwał głową i wrócił do oglądania programu. Masza sięgnęła po czarną, kopertową torebkę leżącą na okrągłym stoliku obok dużego panoramicznego okna. Przez chwilę przyglądała się widokowi rozciągającemu się z 16. piętra hotelu. Na moście Langebro, prowadzącym do placu ratuszowego, ruch był coraz większy. Po stronie Christianshavn widać było migoczącą w popołudniowym słońcu złocistą wieżę kościoła Zbawiciela.
Właśnie tam Igor zaprosił ją na pierwszą randkę 3 miesiące temu. Okazało się, że akurat tego dnia wieża jest zamknięta, a potem mężczyzna już nie ponowił propozycji. Pomyślała, że dawno nigdzie razem nie wychodzili. Dzisiaj jednak obiecał jej, że zamówią sushi. Zawsze to jakaś odmiana. Na razie, skarbie, rzuciła, odwracając się do mężczyzny. Ragnar wstał z łóżka. Da się panienka skusić na kieliszek szampana? Spytał uprzejmie. Bardzo dziękuję, ale może innym razem. Po chwili była już przy drzwiach. Mogę się do ciebie odezwać? Oczywiście. Byłeś super, milutki. Ragnar podszedł bliżej, otworzył drzwi. Dziewczyna weszła na korytarz. A ty byłaś fantastyczna, powiedział. Uśmiech na jego twarzy dowodził, że mówił szczerze. Buziak na pożegnanie? W policzek, powiedziała, nachylając się w jego stronę. Ragnar pocałował ją delikatnie. Do zobaczenia, Karina. Uśmiechnęła się do niego i wyszła. W drodze na dół przeliczyła pieniądze, które mężczyzna wypłacił Karinie za małą przejażdżkę. Karina to było zawodowe pseudo Maszy. Skandynawsko brzmiące imię miało ukryć jej litewskie pochodzenie. Chociaż klientom było wszystko jedno, skąd pochodziła, byle dawała im to, za co płacili. A Karina znała się na swoim fachu. Każdy, kto zapłacił 1700 koron za godzinę jej towarzystwa, mógł się o tym przekonać. Wiedziały o tym wszystkie miśki, z którymi spotykała się w różnych pokojach hotelowych w mieście. Ale Masza miała chłopaka i myślała tylko o nim, o Igorze, który czekał na nią teraz na dole w hotelowym foyer. Rozdział 3. Masza i Igor ruszyli przez na wpół opustoszały parking przed hotelem Radisson. W wysokich szpilkach z trudem za nim nadążała. Igor wyglądał jak hip-hopowy gangster, chociaż tak naprawdę pochodził z Petersburga. Idąc, kołysał się na boki i napinał mięśnie. Okulary zsunął na czoło. Nie nauczył się tego w robotniczym getcie w Petersburgu, gdzie spędził dzieciństwo, tylko raczej oglądając MTV. Szlag, zaschło mi w gardle, odezwał się, zerkając na nią przez ramię. Trzymał w dłoni komórkę, czekał na połączenie.
Bez przerwy żrę orzeszki. Nie mam czasu na nic innego, powiedział, wskazując w stronę hotelowego barku. Skarbie, mówiłam, że nie musisz ze mną jeździć. A kto będzie się tobą opiekował? Potrafię się o siebie zatroszczyć. Stare miśki są niegroźne. Nienawidzę ich, wymamrotał pod nosem. Jesteś dla nich za dobra. W tym momencie w słuchawce rozległ się głos i uwaga Igora skupiła się na komórce. Przedstawił się po rosyjsku. Rzucił, że jest gotów i podziękował za okazane mu zaufanie. Po chwili jeszcze raz powtórzył, jak bardzo jest wdzięczny. Masza zauważyła, że rozmawia niezwykle grzecznie, wręcz pokornie, co raczej rzadko mu się zdarzało. Z kieszeni czarnej skórzanej kurtki wyjął kluczyki i wcisnął guzik pilota od czarnego BMW 320i ze spoilerem i błyszczącymi felgami osiemnastkami. Rozległ się piszczący dźwięk. Igor zakończył rozmowę i usadowił się za kierownicą. Masza wsiadła do samochodu, zamknęła za sobą drzwi. Kto to był? Spytała. Nikt, interesy, rzucił lekko. Nachylił się nad nią, sięgając do schowka. Wyjął opakowanie drzewek zapachowych Wunderbaum, otworzył i wymienił stare drzewko na nowe. Masza nie znosiła duszącego zapachu zielonego jabłuszka. Zatkała nos. Coś mi przyszło do głowy, skoro mówimy o interesach, odezwała się. Tak mała? Rzucił nieobecnym tonem. Wybrał kolejny numer i włączył silnik. Chciałabym z tym wszystkim skończyć. Nie mam ochoty ciągnąć tego dalej. Znajdę sobie jakieś inne zajęcie. Serio? Dlaczego? Spojrzała na niego zawiedziona. Myślałam, że się ucieszysz. Przecież też nie jesteś zachwycony tym, co robię. Igor wzruszył ramionami i przyłożył komórkę do drugiego ucha. Czekał, aż ktoś odbierze. Nie zamierzam się wtrącać. Rozumiem cię. Rozumiem, że chcesz zarobić trochę szmalu. Nie oceniam cię, nie potępiam, wiesz o tym. To twój zawód. Pieniądze to nie wszystko. Nie potrzebujemy aż tyle. Igor roześmiał się kpiąco. Pieniądze są wszystkim. Jeśli nie masz kasy, jesteś zerem. Ludzie cię olewają. Believe me. Cześć, Janusz, rzucił do słuchawki. Nie uwierzysz. Wchodzę w to. Stary się zgodził. Będzie się działo.
Ruszyli Ama Boulevard w stronę rynku Christianshavn. Igor opowiadał Januszowi o partii pokera, która miała się odbyć wieczorem u Kamińskiego, w niewielkim pokoju na tyłach lokalu, nazywanym nieco przewrotnie królewskim apartamentem, do którego wstęp mieli jedynie wybrańcy. Prawdziwi gracze, a nie te dupki grające online, które siedzą i ściskają w spoconych łapach brudne żetony. Tu grały stare wygi, faceci z Bałkanów, z kasą i jajami. Igor opowiadał przez komórkę, jak to od miesięcy próbował przekonać Kamińskiego, że jest dobry, że może wygrać. Stary może być spokojny o swoje 28% z zysku. Przekonają się, co potrafię, roześmiał się do słuchawki. Rozłączył się i uśmiechnął rozmarzony. Grasz dzisiaj? Spytała Masza. Tak, mała, to rzadka szansa. Mieliśmy zjeść razem sushi. Obiecałeś. Igor zaczerpnął głęboko powietrza. To dla mnie duża szansa, ale obiecałeś. Światło zmieniło się na czerwone. Igor zahamował. Odwrócił się do niej, zdjął Oakleję. Patrzył na nią łagodnym wzrokiem z takim samym podziwem, z jakim przyglądał się jej 3 miesiące wcześniej, kiedy się poznali. Wzrokiem, który sprawił, że natychmiast mu uległa. Wiesz, że jesteś dla mnie najważniejsza na świecie. Umówiliśmy się, przerwała mu, robiąc naburmuszoną minę. Wynagrodzę ci to. Ale naprawdę nie mogę pozwolić, żeby taka szansa przeszła mi koło nosa. Też zrezygnowałam z kilku spotkań. Ale ja robię to dla nas, to ważna gra. Same grube szychy z dużą forsą. Tylko brać. Któreś z nas musi przecież zarabiać, uśmiechnął się. Jutro damy czadu, obiecuję ci. Nie chcę dawać czadu. Chcę tylko, żebyśmy byli razem. Ja też, skarbie, ja też. Ujął ją pod brodę i pocałował w usta. Jego modnie przycięta bródka, okalająca wąską kreską wargi, łaskotała delikatnie. Kierowca z samochodu za nimi zaczął trąbić zniecierpliwiony. Światło zmieniło się na zielone. Igor jednak nadal ją całował, gładząc delikatnie po policzku. Jego palce pachniały zielonym jabłuszkiem, ale w tym momencie jej to nie przeszkadzało. Rozdział 4. Była 3:30. Na tyłach lokalu u Kamińskiego czterej mężczyźni grali już od ponad 5 godzin. Texas Hold'em.
Początkowo żetony wędrowały między nimi, teraz jednak sytuacja się ustabilizowała. Najwięcej żetonów piętrzyło się przed Igorem i Lucjanem, tłustym Serbem w średnim wieku, w spodniach khaki i hawajskiej koszuli. Dwaj pozostali gracze, Milan i Rastko, byli bez szans. W niewielkim pokoju unosił się zapach potu i dymu i czerwonego barszczu, który Kamiński przygotowywał w niewielkiej kuchence za nimi. Ten, kto odpadał, dostawał kubek barszczu jako zadośćuczynienie za poniesione straty. Taki był zwyczaj. Z pomieszczenia dochodziły okrzyki gości, którzy na ekranie telewizora śledzili rozgrywki ligowe piłki nożnej. Goście Kamińskiego przychodzili tu obejrzeć transmisję sportową, pograć w karty, wypić parę głębszych, a przy okazji załatwić interesy, o których świat na zewnątrz nie powinien za wiele wiedzieć. Większość pochodziła z rejonu Kaukazu, Białorusi, Ukrainy i krajów bałtyckich, z byłych republik. Dlatego też lokal, pierwotnie zakład fryzjerski na Kolbjørnsensgade, nazywano Sowietem. Pewnie również z tego powodu, że Kamiński ze swoimi wąsami i nieobliczalnym charakterem przypominał starego Stalina. Milan wytarł spocone dłonie w koszulę i przesunął swoje ostatnie żetony na środek stołu. Zerknął w stronę garnka z barszczem, jakby przewidywał, że ta runda będzie jego ostatnią. Niesamowita historia z tymi górnikami. Rastko, który siedział naprzeciwko niego, podrapał się po opruszonej siwizną brodzie i ziewnął. Muszą być nieźle napaleni po tych 2 miesiącach. Chyba że to pedzie i sobie dogadzali. Milan roześmiał się i odchylił na krześle. Wchodzisz, Igor? Igor skinął głową i podwyższył stawkę o 500 euro. Zauważył, że Lucjanowi drgnęła powieka, niemal niezauważalnie. Igor był przekonany o sile swojej ręki. Świetnie mu szło, znacznie lepiej niż się spodziewał. Jego pula rosła, kilka razy miał ochotę się odwrócić i spojrzeć w oczy Kamińskiemu, ale oparł się pokusie. Słyszałem, że na jednego z nich czekała na górze i żona, i kochanka. Wyobrażacie sobie tego biedaka? Milan śmiał się tak, że cały się trząsł. Pewnie najchętniej od razu wróciłby z powrotem do kopalni, powiedział Rastko. Lucjan spasował i odłożył karty z wściekłością. Gramy, czy zamierzacie siedzieć i mleć ozorami jak baby? Igor odwrócił karty i pokazał 2 dziewiątki, które razem z tą na stole pozwalały mu zgarnąć całą pulę. Zaczął zbierać żetony. Rastko i Milan musieli zadowolić się barszczem. W grze zostali tylko on i Lucjan.
Grali jeszcze godzinę, która niewiele zmieniła. Igor miał 1000 euro więcej niż Lucjan, ale to było za mało, żeby mógł wymusić koniec. Właściwie powinien być zadowolony, jednak sytuacja budziła jego irytację. Lucjan był zmęczony przeciągającą się grą. Wypił nieco za dużo śliwowicy, wypalił za dużo papierosów.
Spodobał Ci się fragment? Posłuchaj tego audiobooka w Storytel.
Zarejestruj się z linku w opisie, a otrzymasz 30-dniowy bezpłatny dostęp do Storytel zamiast standardowych 7 dni. Możesz zrezygnować w każdym momencie.
Najlepsze książki wygrywające w plebiscytach czytelników. Sprawdź tytuły, które pokochały miliony. Zanurz się w świecie niezwykłych audiobooków ze Storytel.